Witam widzów. Jesteśmy na cegielni.
Oni poprawiają tutaj lądowanie przy dole, bo jest góry, doliny, doły i w ogóle wszystko. Potem będziemy iść dalej i będziemy iść na hipa. Coś trochę go zaczniemy może robić, bo już pierwszą latamy, teraz trzeba latać hipa. Ciężko będzie, ale dobra. A my, jak oni będą to robić, to my się zajmiemy albo tutaj lądowanie pod kickera będziemy sypać, albo tam będziemy robić dalej trasę moich wymarzonych stoliczków.
Praca idzie tak jak widać.
O, ci tutaj to robią motyką, nie?
Zarąbiście.
Będą tu równać cały ten najazd na hipa, bo trzeba zrobić hipa. Tutaj robimy. Ja się zająłem tym bokiem, bo w końcu trzeba tą ziemię zabrać z tego boku, co jest taka luźna, nie? I my ją wysypujemy ją na lądowanie kickera, żeby się nadal tworzyło. Potem może pójdziemy na trasę, coś porobimy, ale w międzyczasie Paweł robi w bardzo dziwnej pozycji. Oni tu nadal równają, Paweł sobie nie radzi. <laughs> Ja zacząłem po tej stronie trochę ogarniać już tutaj lądowanie za tego. Zaszczotkowałem tutaj szczotką i będziemy tutaj powolutku to równać, bo tutaj są wszędzie takie dziury. Dziura, takiej dziury nie potrzebujemy. Tu jest jakaś dziura w ogóle, tu jest jakaś dziura. Trzeba to wszystko będzie załatać, wyrównać. Będzie lądowanie. Paweł się potem zajmie pewnie wybiciem. Będziemy chyba... Nie robię na razie trika. No mega pojechałeś, taką masz prędkość. Można lecieć. O kurwa, kejsik trochę był. Fajna jest ta hopa. Kacperek będzie leciał. O kurwa mać. Dobrze jest, ale już myślałem, że leci przez kierownicę. Już myślałem, że leci. Prawie się zabiłem. No, trzeba się przyzwyczaić do tej hopy jednak, bo ona bywa zdradziecka. No fajna hopa. Nie będę mówił, że nie. Bardziej to kierownicą, stary, w locie tak o zrób. Sprawa wygląda tak, oni tu coś kręcą jak zawsze. Tutaj wybicie nawet idzie. Paweł klepał od drugiej strony teraz, zaczął. Tutaj jest wyklepane i od tej strony też jest troszeczkę wyklepane. I ja tutaj robię to lądowanie i wyklepałem trochę. No co ty zrobiłeś? Wyklepałem trochę i jakoś to idzie powolutku. Tutaj tą ściankę naprawiałem, bo w międzyczasie mi się normalnie rozpadło. Tutaj taki kawałek ziemi normalnie mi się rozpadł, co musiałem podsypać.
I jakoś to idzie. Kiedyś to skończymy. No tamtych dwóch, co wcześniej robili. Ten o z łopatą, tamten drugi z wiadrem. Sypią stąd ziemię wysypują na lądowanie tutaj kickera. Coraz bliżej już jest do tego, żeby treningówka powstała. Ziemi już trochę dużo jest. Jest coraz lepiej, będzie kicker postawiony, będzie treningówka. Będzie się coś działo, będzie się coś działo, to wam powiem. Jeśli nie będzie działo, to wam nie powiem, prosto. Banda. I ślicznie hopa poleciana, tak jest. Teraz fejki, fejki. O kur... Fejki nie potrafię zrobić. Dobra, poleciałem to. Simon coś tam stuka. Polecimy w sumie znowu to samo, bo nic innego tutaj lotnego. Mocna pompa, banda, tyk. I zrobione. Ładnie poleciana tego. I znowu fejki, znowu fejki. O, nie umiem znowu fejki. Dobra, teraz ten się zgłosił, że mi ponagrywa trochę z boku, żeby było, nie wiem, na Instagrama albo mi zrobi zdjęcie na profilowe czy coś. Tak?
Tak.
Tak?
No. Dzień dobry.
Zajebiście.
Dzień dobry.
I dlatego nie będzie chwilę nagrywane, wrzucę wam te klipy od niego. Dobra widzowie, mamy tutaj zrobione to lądowanie. Tutaj jest to w miarę wyklepane, mam nadzieję, że to się jeszcze uklepie, jak będziemy po prostu jeździć. I zobaczmy, jak tam jest sytuacja w dziurze, bo chłopaki chcą latać, a tam było mokro. Trzeba zobaczyć, jak jest. Tutaj było mokro, było takie błoto. Nie no, trochę jest. Tutaj, no patrz, jak to się rusza. No może i to będzie coś się latamy. Więc teraz będziemy chyba latać. Nie ma co wymyślać, trzeba latać. Hopy są do latania, a nie do budowy, co nie? Dobra, w końcu ten, poskakaliśmy trochę. Paweł robi to wybicie jak zawsze, tak jak miało być. Ja się zajmuję, w końcu mam wodę, mam ziemię, zajmuję się tym lądowaniem. Paweł jedzie do domu. Zrobił tyle, trochę tutaj poklepał, nie mówię, że nie. Tu jest wyklepane, półka jest wyklepana, tutaj jest wyklepane, teraz zostało dokończyć sam kąt, czyli w sumie najcięższa sprawa. A ja od tyłu za to nic nie zrobiłem, tylko klepałem tutaj o lądowanie. Jakoś to idzie powolutku, ale idzie. Zrobiłem tam górę, może i krzywa, ale mnie to nie obchodzi, bo i tak to się zaraz rozwali tam na górze, więc taki kurde kąt to się nie opłaca w sumie robić. Tutaj muszę wyklepać, może coś polatamy z młodym, co nie? Dobra, widzowie, nie wiem, jak mnie słychać w kasku. Mam nadzieję, że jakoś mnie słychać. Wieje, więc będziecie mieli napisy pewnie. Ogólnie to jest dzień drugi, jest niedziela teraz. Jedziemy się spotkać teraz z Simonem. Widzowie, jesteśmy tu z Simonem. Widzę tam fajnego walla. Można by go sobie pojechać, co? <laughs> Jedziemy tego walla?
Ja nie pojadę.
Czemu? Prawie się zabiłem! Lecimy na skatepark! Simon mi zabrał rower i jeździ. Ogólnie okropny jest ten skatepark. Nie polecam go nikomu. Nie ma prędkości nawet na nic.
Nie podoba mi się on. Nie jest to fajny park. O. Tragiczny jest ten skatepark, szczerze. Nosebonk. Gdybym miał do wyboru jeździć tutaj albo nie jeździć, to bym chyba nie jeździł. Tyle sztuczek, bo tu tyle korbować trzeba, że się męczę człowieku przy jeździe. Nie opłaca się ten skatepark, nie polecam go. Idziemy coś pojeździć na normalnym skateparku. Ty będziesz jeździł? Jak zawsze, wolny park, trzeba korzystać. No teraz, nie wiem, skok, coś pojedziemy, po kłoterach popompujemy. Kurwa, jaka lampa, ty. O, nie tym razem, jeszcze raz. Dobra, zwijamy, bo nie ma co tu robić na tym skateparku, nie?
Dobry dzień.
Ale masz czerwone czółko od kasku.
Wiem, trochę.
Dobra, jesteśmy na cegielni, trochę nie nagrywałem, bo tu przyjechaliśmy i coś porobiliśmy. Zapomniałem w sumie, że mam nagrywać. Chłopaki chwilę poskakali i ja zacząłem robić dalej tego hipa tutaj, lądowanie. Pawła nie ma, więc tego wybicia nie zrobi. Ale ja zacząłem robić dalej lądowanie. Zaczyna się powoli prezentować. Dobra widzowie, jestem tu, Simon tam jeździ. Będziemy zdawać kartę rowerową. Stop. Ty tu masz znak stopu, cymbale! A tam masz ustąp pierwszeństwa przecież. <laughs> Ustąpione. Teraz ja muszę ustąpić, ale tu nikogo nie ma. Jadę tu. Ustąp pierwszeństwa. To jest chyba ustąp w sumie. Ja nie wiem, co to jest za znak, ty. Jedziemy tu i kółko robimy. Ty, czemu się światła nie świecą? Dobra, na rondzie prosto. I tutaj w prawo. A kierunkowskaz trzeba było. Ej, nie goń mnie! <laughs> To jest ograniczenie!
Pościg, chłopaki, mamy! Ale zrobiłeś, ty. Dobra, zwijamy stąd, nie?
Ciekawe to jest, fajnie.
Zwijamy? No. No. Dobra, zwijamy już, bo jest ciemno. Znaczy, jest jasno. Ale i tak zwijamy już. Jedziemy do domu. Siema.